Włączam dźwięk. Muszę zrobić prąd. Okej, dobra. I co ja tu po kolei mam w tym pasie i dlaczego mam tutaj tyle rzeczy, a nie na przykład wszystko mam w wiaderku, na ziemi i tak dalej. Podstawą w tym wszystkim jest to, że macie wszystko zawsze przy sobie, blisko siebie. Macie kaburę i macie ściągaczki blisko siebie, macie ściereczki blisko siebie. Jak jeszcze myjecie po budowlanie czy jakieś trudniejsze zabrudzenia, macie skrobak też blisko siebie, wtedy macie tu jeszcze jedną kaburę. Generalnie, żeby wykonywać jak najmniej ruchów, jak najmniej chodzić. Ważny jest ten pas i te wszystkie narzędzia przy tym pasie. Kabura do mycia okien, tu jest chyba najfajniejsza kabura. Jest ona dlatego taka fajna, że nie wywraca się na boki, jak większość tych kabur, które są po prostu węższe. No i ma tu jeszcze dodatkowo zbiera wodę i też nie moczy nogi. Dzięki temu, że jest właśnie taka szeroka, to te wszystkie kabury tutaj od myjki gdzieś tam moczą nogę, a ta jest właśnie fajna, bo ta noga zawsze jest sucha. Ok, tu jest myjka, tu jest ściągaczka. Ja mam to ustawione w ten sposób, żebym mógł dwoma rękami od razu złapać te dwa przyrządy. Niektórzy na przykład myją tylko prawą ręką, raz najpierw myją okno, a później ściągają, a nie jedną ręką za drugą. No więc wtedy ma się ustawione to w ten sposób. Dzisiaj jest ciepło, więc na przykład ta guma jest strasznie mięknie, jest 30 stopni, ale ta zachowuje się już dużo lepiej. To jest moja ulubiona ściągaczka, najbardziej ją lubię. To jest mosiężna ściągaczka Ettore i uchwyt również Ettore. Fajne jest to, że ma właśnie tutaj taką dużą odległość i ten uchwyt jest gruby, przez co jakby odległość ręki od szyby jest spora, jest kąt duży i lepszy jest dużo docisk, nie trzeba tyle siły przykładać. Tak samo jak jest bardziej wystająca rama, to dzięki tej odległości tutaj możemy łatwiej zakończyć, a nie musimy gdzieś tam odchylać ręki. Ten zestaw też jest fajny, to jest też listwa Ettore, Super Channel, guma Ettore i uchwyt Unger Ninja. Najfajniejszy chyba uchwyt do grubych listew, bo można go szybko wymienić i bardzo dobrze trzyma, nic się tutaj nie rusza.